Hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Minecraft. Odcinek dziewiętnasty, już dziewiętnasty naszej serii. Mam jakiś, jeszcze z poprzedniego odcinka mam speed, jakiś tam resistance. Tak więc w sumie możemy iść walczyć. Możemy iść walczyć. Z kim? Nie wiem, bo tutaj chyba już nikogo nie ma na tym poziomie. Tu już wszystko wyczyszczone. Jest ten golemek, co we mnie rzucał. O ty, kurde dziadu. O ty. Jo, no hita, no hita, no hita go wziąłem. Chyba mu załadowałem headshot. Też tak myślicie? Ciastko. Moje ciasteczko, moje ciasteczko. O ty. Nie, bo zaraz zginę. Czym się dzisiaj zajmiemy? W sumie możemy sobie obczaić, jak się robi dzieci. <laughs> Nie no, żartuję. Yy, możemy sobie obczaić w domku już, oczywiście. Tutaj możemy sobie obczaić kilka nowości. Yy, czekajcie, sobie diamondki możemy sobie zostawić. Fuck, będę musiał iść do quarry zaraz. Zaraz wybierzemy się do quarry, quarry, quarry. Skąd mam? Aha, glowstone mam z tamtego. No, no wiem, już wiem, już wiem. O, ile mam tego Rotten Flesh? Że... Co to było? O, dawaj, kurwa, mój miecz. No nie. Co to się stało? O Boże. Spierdolił mi się miecz. Taki był zajebisty amerykański. Nie wierzę, nie wierzę. Kurde, taki zajebisty miecz. Wydałem na niego tyle expa. I się tak po prostu spieprzył? Nie wierzę. Noż kurwa, nie wierzę. Przepraszam za wulgaryzmy, ale normalnie no nie wierzę, jak tak mogło. Looting damy. Enchant.
Sharpness tu dajmy. I tylko tyle na razie mogę. Kurde. No, fuck my life. Zawsze pod górę. Zawsze się coś spieprzy. Aha, dzisiaj będziemy mogli sobie w sumie wykonać yy, tutaj podłączenie do tego, nie? Tylko skąd ja wezmę kable? Czekajcie, dobra, teraz już możemy sobie zobaczyć. A, A, P, P, L. Yy, myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się już automatycznym magazynem i, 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 i craftingiem. Znaczy automatycznym craftingiem, co ja mówię, magazynem, przecież automatyczny magazyn już prawie mamy. Yy, tak. Yy, chwileczkę. No i gdzie to będzie? Co miałem sobie zobaczyć? Kable. Jezu, nic nie pamiętam już. Flux Dust, Nether Dust, Quartz Dust i Redstone. Z Redstone byłoby spoko, Quartz Dust nie, no niestety jest już gorzej. Mam pomysł. Musimy udać się do... Musimy udać się do, powiem wam, do, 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 do... Tam do naszej... Do naszego quarry. Weźmiemy sobie ten węgiel. Upside down. Bym prawie spadł. Do quarry nie ma daleko. Na szczęście. Dziki! Zaraz mnie dziki zdzikują, dzikują, zaatakują dziki. Tak. Widać już quarki, quarka. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Jesteśmy. E, dobrze. Myślałem, że może mógłbym wziąć więcej, ale nie trzeba. O, chyba śnieg trochę mu tam zapadał, widzę. Kurde, to trochę powoli kopię, no. <laughs> Ja, to jest od do góry nogami. dwadzieścia siedem. Tam jest, to jest pięć. Tu nie ma nic, nie ma nic. Tutaj. Li, ryly. Tylko trochę. Eee, co tutaj? Flint. A, czekajcie, bo coś... Te, yy, jeden użytkownik mi ostatnio pisał, żebym coś zrobił. To było crafting automatyczny. I jeszcze jakiś dispenser. Fuck, zapomniałem. Yy, obiecuję, że na następnym odcinku już to sprawdzę i wspomnę o tym. Yy, tak. Yy.
A tutaj? Może jeszcze jeden silnik byśmy podłączyli, ale jak, ale jak, ale jak? No w sumie jak, ale jak? Fuck, szkoda, że nie mam tego drugiego portalgana. Bo to jest chyba ten, co, który używam, nie? Bym sobie tutaj dał portalek i byśmy sobie do quarry przechodzili portalkiem. Zajebiście by było. Ja, mały słonik, mały. Mały słonik. Elefancik. Pum. Pum, headshot. A masz, ty suki. Trąbkę? Ja ci dam trąbkę. Jest tu jakiś cwaniak? Ty jesteś cwaniak? Jesteś cwaniak? Misiu. A. Nie, mogę być teraz misiem. Jak jesteś cwaniak, to daj dyszkę. O nie, ty suczyn, synu, jesteś mały kocik, ale ja cię zabiję. Bo ty później będziesz mnie bił. A na to sobie nie mogę pozwolić, żeby jakiś czarny sukin syn mnie gryzł po nogach. E, co mieliśmy sobie zrobić? Patrzcie, zapomniałem. Aha, a chodźmy do Netherku. Trochę mam zbyt dużo surowców. Ostatnio nasza wyprawa do Netheru skończyła się nieszczęśliwie. Eee, papa. Jest, łuk było dobrze by mieć. Mam trochę strzał, więc sobie zrobimy szybciutko łuczek. Trzy nici. Trzy chyba nici. Dokładnie. Eee, e, e, tu już nie mam strzał? Chyba nie. Kości sobie zostawimy. Tu nie ma strzał, tu też nie ma strzału. Mam nadzieję, że nie zginę, bo jak teraz mi ten się miecz znowu straci, to no kurde, no nie uwierzę, nie uwierzę. Szybka wyprawa do Netheru. Logging. O nie, Wisp. Jeszcze się... Co tam tyle ekspuncia leży? Tam jest nasza, nasza ostatnia śmierć. Tam jest kwarcu trochę. Chodźmy tędy. Spróbujmy pójść tędy. Idziemy, dojdziemy, jak się trochę pokopiemy. Żebym znalazł kwarc. No ja nic więcej nie potrzebuję zbytnio.
Co tu jest? To są te świnie. Łoho ho! Ty, kurde. Miałeś mnie ostrzegać, jak strzelasz. Gdzie jesteś? O ty. Jeszcze ty? I ty przeciwko mnie? Nie. Ty, kurde. Już mnie zjechał. Jak burą sukę. Giń! Wispie zasrany. Dawaj to. I nie dyskutuj. Leci. Leci. Tu jest wejście. Tak, żeby, żebym wiedział, nie? Nie! Fuck, jak mnie biją. No nic tu nie nakopię. No, no przepraszam, no. Nie chciałem cię ruszyć, Pigman, sorry. Ale teraz was wszystkich wykajstruję tym mieczem. Chyba dostał od swojego przyjaciela. Ale napalony, patrzcie. O fuck, mam tylko pięćdziesiąt życia. Nie, to ja uciekam, uciekam, uciekam. Nie ma szans. Cokolwiek tutaj zdziałać, niestety. Fuck, i nic nie nakopałem. No way. No gdzie tu mogę nakopać kwarc? Jak nie w netherze. Hmm. Dobra, będę musiał sobie nakopać poza odcinkiem niestety. Bo to zajmie mi sporo czasu z tego co widzę. I tak. O, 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 o. I w sumie dzisiaj nic nie zrobiliśmy konkretnego, nie? Bo co? Yy... Co my dzisiaj w ogóle zrobiliśmy? No nic. To po co ten odcinek w ogóle jest? <laughs> A nie mam tu już kwarcu? A nie można go jakoś otrzymać?
No tylko z tamtego. No nic. Niestety. Hmm. Jak się uleczyć? Ja, potki byśmy musieli sobie zacząć robić. Właśnie, właśnie, właśnie. Zobaczmy sobie. Potki. P, O, T. Potion. Właśnie. A jeszcze napiszę, healing napiszę. Healing. Instant heal, instant heal dwa. To są te granatki. Healing series manufacturer added. Oh my goodness. I co to się robi z tego? To chyba można od razu używać, tak? Tickens Construct. Zobaczymy sobie to. Healer. Open blocks. Nie mogę tego nic zrobić. Niestety, tego nic mi nie daje. Ale to sobie możemy zrobić, jak się robi to strzykawkę. Plastik, guma i iron. To proszę was, wszystko mamy. No nie wszystko, bo plastiku mamy mało, ale guma. Gumę sobie... Hmm, to wypieprzymy. Motyczki mi na razie nie trzeba. Ile? Jedną gu-, cztery gumy trzeba chyba przeprowadzić. Żeby zrobić sheety. Jak to było? Tu, tu, tutaj to, tutaj to i jedno żelazo? Dokładnie. Spróbujemy to. Boże, jak to będzie coś zajebistego, to normalnie zaraz się posikam. Jedno jabłko. Strzykawka. Jabłko. Czy możemy to użyć? Mamy sto sześćdziesiąt osiem. A, to chyba tylko na zwierzątka. Hmm. Które zwierzę chce być uleczone? Ty masz trzy. Tak. To działa na zwierzęta. Tak więc nie próbujcie tego nawet, to tylko działa na zwierzęta. Dobra, schowam tu sobie strzykaweczkę. Gdzieś, gdzie, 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 gdzie schować? Tego mi nie trzeba. Tak więc będziemy mogli sobie zająć się tym. Instant healing. Potrzebujemy tego e, takiego czegoś. Aha, i tu potrzebujemy takie coś. Mhm, mhm. Gold nuggetsy.
Woda i przerabia nam na to. Eee, Awekart potion. Aha, czyli będziemy potrzebować brodaweczki. Jeszcze. I będziemy mogli sobie zrobić potki. Spoczko. Tak więc, no dzisiaj nic nie zrobiliśmy szczególnego. Taki krótki, taki krótki odcineczek może wystarczy. W następnym odcinku już jakoś się bardziej przygotuję do niego. Tak więc do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się. Aha, nie wiem, czekajcie, bo tu będzie już pewnie przed świętami odcinek. Tak, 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 dokładnie. Tak więc papa, do zobaczenia. Cześć.